Witajcie, widzowie! W dzisiejszym odcinku odbiegniemy sobie troszeczkę od gry Star Stable, ale tak niezupełnie, ponieważ zagramy sobie w Starshine Legacy, co pewnie sami mogliście zauważyć po tytule mojego filmu lub po miniaturce. No przecież Lara, to jest oczywiste. Pytaliście mnie w komentarzach pod moimi filmami, czy planuję jeszcze nagrywać jakieś inne gry poza Star Stable. Otóż planuję, ale bardzo bym chciała dalej trzymać się tematyki mojego kanału, ponieważ będzie to wtedy bardziej ze sobą spójne. Jeszcze zanim oczywiście przejdę do Starshine Legacy, chciałabym bardzo podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, którymi są Ewelina Nastuniak, Rysiek i Lolelio. A jeśli to wy następnym razem chcielibyście pojawić się na mojej liście, to zasubskrybujcie mój kanał koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym moim nadchodzącym filmem. Kliknijcie również kciuka w górę, jeśli ten film jest dla was interesujący i zapraszam was na moje social media, do których link oczywiście znajdziecie w opisie pod moim filmem. A teraz już nie przedłużam, ale się zmachałam i zapraszam was do oglądania. Prawdę mówiąc, jak w Star Stable nie grałam jeszcze jakoś bardzo długo, to w Starshine nie miałam jeszcze przyjemności grać ani razu. Wiedziałam, że istnieje taka seria gier, ale spodziewałam się tego, że będzie ona bardzo trudno dostępna. Otóż nie. Trochę pogrzebałam i znalazłam dostępną całą serię na stronie Star Stable, słuchajcie. W związku z tym umieszczę wam w opisie link, który przekieruje was bezpośrednio do odpowiedniej zakładki z tymi grami. A teraz już przechodzimy do naszej gierki. W życiu każdego z nas nadchodzi chwila, gdy musimy dokonać wyboru, który na zawsze odmieni nasz los. Sami tworzymy nasze przeznaczenie, ale czasem to ono wybiera nas. Nowa posada ojca wywróciła życie Lisy do góry nogami, z dala od miasta, w którym się wychowała. Musi odnaleźć się w nowym domu, małym nadmorskim miasteczku Jorvik, bez przyjaciół i pomysłu na życie. Musi znaleźć w sobie odwagę i siłę, by przygotować się na pierwszy dzień w tym dziwnym miejscu. W ogóle jak fajnie to wygląda, ta ich uczelnia i tak dalej. No ja mówię, ja w to jeszcze nie miałam przyjemności grać, więc widzę to pierwszy raz i wow. <laughs> To mój pierwszy dzień w szkole i nikogo tutaj nie znam.
Halo?
Chcę zrobić dobre wrażenie. Muszę się zbierać, nie mogę się spóźnić na lekcję już pierwszego dnia szkoły. Ej, czyli tutaj wyświetla nam się samouczek, ja to oczywiście przeczytam, ale w montażu wam to wytnę, bo nie chcę mieć po prostu zbędnego materiału. Tutaj prawdę mówiąc lecę przed siebie, bo nie wiem w sumie <laughs> gdzie mam iść, ale no co, biegniemy. Jeśli chcesz z kimś porozmawiać, podejdź do tej osoby, kiedy na ekranie pojawi się ikona znaku zapytania. Możesz rozpocząć dialog, naciśnij lewy przycisk myszy. Okej. Kontynuuj rozmowę przez ponowne naciśnięcie lewego przycisku myszy. Widzisz na ławce tę złotą gwiazdę? Podejdź bliżej, a podniesiesz ją automatycznie. Złote gwiazdy są poukrywane w całej okolicy. Musisz je tylko znaleźć. Okej, czyli nie tylko w SSO są gwiazdki, kumam. O, tutaj jest, dobra, to se podejdę.
Aby badać specjalne przedmioty, podejdź do obiektu, zbliż się do szafki, w której znajduje się błyszczący przedmiot. Kiedy na ekranie pojawi się ikona wykrzyknika, naciśnij lewy przycisk myszy. Szkoła zdobyła wiele nagród. Niektóre z nich przyznano za zwycięstwo w zawodach jeździeckich. Witaj, młoda damo. Zauważyłem, że przyglądałaś się tym starociom w gablocie. Zgaduję, że jesteś spod znaku byka. W ogóle jaki creep. Byka? A tak, zgadza się. Skąd pan wiedział? Lubisz konie? <laughs> To w ogóle brzmi jak lubisz kotki? Mam w piwnicy kilka. Chodź, zaprowadzę cię, no chodź, chodź. Kiedyś dużo jeździłam, dlaczego pan pyta i kim pan właściwie jest? Możesz mi mówić, panie Sands. <laughs> Chyba panie Phil. Kiedyś koń zrobił ci krzywdę, mam rację? Cóż, jestem pewien, że jeszcze się spotkamy. Boże, jaki creep. Przez tego faceta dostałam gęsiej skórki. Lepiej trzymać się od niego z daleka. Ciekawe, kto to jest. Bez beki. Jeśli szukasz sekretariatu, to prowadzą do niego drzwi na prawo od gabloty z nagrodami. Zastanę tam kogoś i zapukaj, powinien tam być woźny, o ile czegoś właśnie nie naprawia. Czyli teraz kierunek sekretariat. Na kartce napisano zaraz wracam. W sumie to dosyć typowe jak we wszystkich szkołach, kiedy masz do załatwienia jakąś ważną sprawę. Hej, jesteś tu nowa? W coś ty się ubrała? Pewnie myślisz, że to jest modne, ale uwierz mi, nie jest. Nazywam się Anna, na pewno już to wiedziałaś. Musisz się szybko nauczyć, kto jest ważną postacią w szkole, a kto nie, to najważniejsza sprawa. I to pewnie ty jesteś ważna, racja? Nie bądź głuptasem, oczywiście, że tak. Tak czy siak jak najszybciej musisz odwiedzić fryzjera. Co to ma być właściwie za styl? Tak się po prostu czeszę, przykro mi, że ci się nie podoba. Coś ci powiem, skarbie, pomogę ci, ale musisz najpierw coś dla mnie zrobić. Widzisz tego chłopaka stojącego przy filarze? To Josh. Wpadła mu w oko, co zresztą oczywiste. Ale nie, zdobył się jeszcze na odwagę, żeby poprosić mnie o numer telefonu. Jeśli mu go ode mnie przekażesz, pomogę ci. To top normalnie, szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego po Annie. Cześć, jesteś tu nowa, prawda? Widziałem, jak przyjechałaś do Jorvik. Bardzo podobają mi się twoje włosy. Wszystkie dziewczyny tutaj wyglądają tak samo. O, zakochał się. Och, dzięki, miałam ci coś przekazać. Numer telefonu należy do Anny. Myślałem, że to twój. Ech, nieważne, dzięki. Chciał poznać mój numer. Może powinnam mu go podać. Cóż, teraz już na to za późno. Chyba trochę go rozzłościłam. Dobra robota, mam nadzieję, że nie spłoszyłeś go wyglądem, a więc chcesz wiedzieć, gdzie jest woźny. Znajdziesz go na drugim piętrze na lewo od schodów. Właśnie rozmawia z Sabiną, najbardziej nadętą dziewczyną w całej szkole. Jeśli ją dobrze znam, to będzie tam stała i gadała do wieczora. Aha, czyli ktoś może być gorszy od Anny na ten moment. No, powiem wam, że jestem bardzo ciekawa. O jeny, a to co, dziewczyna z wielkiego miasta?
Chyba nie jesteś stąd, co? Jeśli pani Graham złapie cię, zanim wpiszesz się na listę, będziesz miała przerąbane. Jest aż tak surowa? Oj tak, nazywamy ją szurniętą wiedźmą z Jorvik, haha. <laughs> Niektóre dziewczęta są tutaj ważniejsze od pozostałych. Zaprzyjaźnij się z Anną, może ci pomóc w wielu sprawach. Anna? A kto to? Blondyna z bogatej rodziny, rozpoznasz ją od razu. Wcale nie jest tak przecież, że przed chwilą z nią rozmawialiśmy i dało się wyczuć, że ktoś tu jest z wyższej półki, powiedzmy. No, mogliby w sumie, wiem, że to jest stara gra, ale mogliby zrobić takie coś, że dać więcej opcji dialogu na przykład, tak żeby było jakieś inne wyjście, wiecie, z jakiejś sytuacji, to by było zabawniejsze. Założę się, że to pani Graham, nauczycielka, o której wszyscy mi opowiadali. Tuż za nią stoi woźny. Jak mam przejść koło niej? Najlepiej obok, albo jak umiesz latać, to nad nią. Ani kroku dalej, młoda damo, gdzie ty się wybierasz? Żadnego biegania po korytarzach, chyba że idziesz na lekcję. Ale ty nawet nie masz swoich podręczników. Zmykaj stąd i nie każ mi się powtarzać. Bez książek nie mogę nawet chodzić po korytarzu. Oczywiście, to szkoła z zasadami. Jeśli nie idziesz na lekcję, to nie możesz od tak sobie biegać po całym budynku. Wiecie co, przyznaję tym wszystkim uczniom rację, ponieważ ta pani Graham jest wredną plukwą i w ogóle nie da się z nią dojść do porozumienia i cieszę się naprawdę niezmiernie, że skończyłam szkołę, bo w realnym życiu też się tacy nauczyciele zdarzają i to jest moim zdaniem masakra. Dajcie znać w komentarzu, czy też macie takiego nauczyciela, którego po prostu nie lubicie. Skąd ta smutna mina? Woźnego nie było tam, gdzie powinien? Cóż, było trudniej niż się spodziewałam. Niech zgadnę. Nie możesz z nim porozmawiać z powodu pani Graham. Żeby cię przepuściła, potrzebujesz podręczników. Chyba masz rację. No, ja sama też nie wierzę, że to mówię, ale ma rację. Wiesz, ja nigdy nie noszę swoich książek, ale ty chyba nie masz innego wyjścia. Porozmawiaj z panną Einstein, stoi tam, ma na imię Linda <laughs> i ma więcej książek niż cała biblioteka w Jorvik, pani Einstein. Och, to cudownie, że chcesz pożyczyć ode mnie książki. Mam po kilka kopii każdego podręcznika, żeby móc w nich zapisywać różne notatki, z przyjemnością ci pomogę. O matko. Wielkie dzięki. Jest jeden mały problem. Nie mogę otworzyć swojej szafki, bo zgubiłam klucze. Woźny wpadłby w prawdziwy szał, gdyby się o tym dowiedział. Alex mogłaby nam pomóc. Jest zdolniejsza od każdego chłopca, jakiego znam. Jeśli chodzi o śrubki, metal i inne takie mechaniczne duperele, to nie ma sobie równych. Idź do niej i zapytaj, czy nie zechce nam pomóc. Co mogę dla ciebie zrobić, bo chyba nie chcesz dołączyć do naszej paczki. Widziałam, jak jakiś czas temu rozmawiałaś z Anną. Jeśli zaczniesz się z nami zadawać, nasza różowa żniczka nie zechce się więcej do ciebie odezwać. Właściwie to potrzebuję twojej pomocy. Tylko mi tu nie płacz, nie przemawiają do mnie teksty w stylu ojejku, jejku, musisz mi współczuć, bo taka słodka ze mnie dziewczynka. Zawrzyjmy układ, jeśli udowodnisz mi, że nie jesteś zwykłym mazgajem jak cała reszta dziewczyn tutaj, pomogę ci otworzyć szafkę, ale najpierw musisz mnie złapać. Dobra, wchodzę w to.
Nie jesteś takim chucherkiem, na jakiego wyglądasz. Chodź za mną, zaprowadzę cię do szafki Lindy. Ogólnie to nie spodziewałam się, że to tak szybko nam pójdzie i myślałam, że będziemy ganiać po całej szkole, aż pani Graham nas po prostu zmiecie z planszy. Zobaczmy. Otwarte. A oto i podręczniki. Bierz z półki, póki ciepłe. A to co? Telefon Sabine w szafce Lindy? Bardzo dziwne. Mogę go jej zanieść. Widziałam Sabinę, jak rozmawiała z woźnym. Dobrze, oddaj go Sabinie. Jesteś w porządku, Liso. Może się jeszcze spotkamy. Jeśli lubisz jeździć konno, Linda i ja bawimy się w stajni niemal codziennie. Dobra, to teraz jedyne, co nam zostało, to spotkać się z tym woźnym, oddać telefon Sabine i mam nadzieję, że ta stara prukwa tam nie stoi, ale w razie czego mamy w końcu te podręczniki, więc raczej nie powinna nam zwrócić żadnej uwagi, ale zobaczymy. Mimo tego, że mamy już te podręczniki, to pójdę sobie wolniej, żeby w razie W nie zwróciła mi uwagi za bieganie. Ja się jej boję, serio, jest creepy. Jako pracownik tej szkoły masz obowiązek mnie słuchać, ponieważ mój ojciec wiele zrobił dla tej szkoły. Wieża zegarowa została odnowiona dzięki jego dotacji. To bardzo proste. Przyjmij do wiadomości to, że ta Linda to zwykła złodziejka, ukradła mi mój telefon i żądam, abyś zajrzał do jej szafki. Jestem przekonana, że znajdziesz tam moją komórkę. Chyba trochę przesadzasz, Sabino. Wcale nie przesadzam, a teraz rób co mówię albo pożegnaj się z pracą. Przepraszam, że przeszkadzam, ale znalazłam ten telefon na korytarzu. Jesteś Sabina, prawda? Ale to niemożliwe. Dzięki. Na przyszłość lepiej nie wtykaj nosa w cudze sprawy. Plot twist, widzowie. Chodź ze mną do sekretariatu i nie zapomnij zwrócić klucz Lindzie. Proszę bardzo, Liso, załatwione. Oto klucz do twojej szafki i podręczniki. Pamiętaj, że twoje pierwsze zajęcia odbywają się w sali numer 5. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcielibyście, żebym nagrała z tej gry drugą część, to dajcie mi znać w komentarzu. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.